Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
W środę o dziesiątej. Jak zwykle zaczynamy nasz live. Ja się nazywam Asia, to jest Karolina i od dwa tysiące czternastego roku prowadzimy agencję ślubną Lily Wedding Planner. A od tego roku prowadzimy również ślubną szkołę, czyli wsparcie dla panien młodych. Wszystkiego o ślubnej szkole możecie się dowiedzieć na w w w kropka ślubna szkoła kropka p l. Dzisiaj live będzie dotyczył noclegu dla gości weselnych. Jesteśmy już w takim czasie, w takim momencie, kiedy już zaczynacie rozważać zaproszenia ślubne. Stąd też temat noclegów weselnych jest istotny, dlatego że musicie tych gości o, o noclegach, o możliwości wykupienia czy opłacenia przez Was noclegów weselnych. Taką informację warto w zaproszeniu dla gości zawrzeć. No cóż, my w tej chwili, bo obecnej chwili, bo sobie napisałyśmy w skrypcie, że będziemy Wam codziennie, znaczy co tydzień mówić, czym aktualnie się zajmujemy, więc w obecnej chwili oczywiście realizujemy zlecenia na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Sezon dwa tysiące dwudziesty już uznajemy za skończony, także wszystka, wszystka, Boże, cała nasza energia i uwaga skierowana jest właśnie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi. Mamy bardzo ciekawe zapytania. Mamy mnóstwo zapytań dotyczących makro, mikroprzyjęć, przepraszam, czyli takich na dwadzieścia, szesnaście osób, co nam się bardzo podoba, bo jest to duży zwrot. Wcześniej tych wesel robiłyśmy bardzo dużo na osiemdziesiąt sto dwadzieścia osób. W tej chwili rzeczywiście ta liczba się pomniejsza. Myślę, że będzie to z korzyścią dla całego, ca-, wszystkich gości, którzy będą się bawić, bo będzie można się fajnie skupić uwagę na, na tym mniejszy, mniejszym gronie.
Zintegrować, tak.
E, więc to są takie wesela w przyszłym roku, które przyjdzie nam organizować, czyli takie mikroprzyjęcia, aczkolwiek duża część wesel, sto pięćdziesiąt też mamy.
sto pięćdziesiąt też mamy.
Ale rzeczywiście jest, możemy zauważyć rzeczywiście duży wzrost tych zapytań o wesela takie małe, nie?
Tak. Tak.
szesnaście dwadzieścia osób, gdzie to będzie przyjęcie albo obiad weselny, więc bardzo nam się to podoba, bo, bo jest to rzeczywiście coś innego. E,
Ale jest wydłużone, bo na przykład y, mamy zapytania właśnie o takie kilkudniowe wesela, nie? Że jest na przykład dwadzieścia osób, ale że jest to czterodniowa na przykład impreza.
tak.
Więc to też jest super, żeby te...
Czterodniowa i jest przecież zlecenie, mamy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, gdzie tam goście zaproszeni są na cały tydzień. Na wyjazd i w trakcie tego tygodnia odbędzie się również ślub e, pary młodej. Także fajnie, bo nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ta cała pandemia i to wszystko, co się działo w tym roku, przekłada się na, na fajną waszą taką e, kreatywność e, i, i kombinatorstwo, bo naprawdę wydaje mi się, że, że te wesela i, i te śluby będą przybierać coraz ciekawszą formę i, i te przyjęcia będą coraz fajniejsze. No dobra, ale do Do brzegu.
Brzegu.
Dzisiaj noclegi weselne, więc kiedy zaczynamy tak naprawdę o tym mówić?
Myśleć o noclegach. To jest w ogóle bardzo ważne pytanie, bo mm, według nas o noclegach powinnyście zacząć myśleć, powinniście zacząć myśleć w momencie, kiedy budujecie sobie listę gości i zanim zaczniecie szukać sali weselnej.
Mhm.
To jest bardzo ważne, ponieważ mm, my też w kółko to powtarzamy, od czego zacząć w ogóle planowanie ślubu i wesela. Zaczynamy właśnie od listy gości i już tworząc tą listę gości z jedną czy drugą mamą, e, powinnyście, powinniście sobie zaznaczać obok osoby, które będą wymagały od Was e, noclegu, transportu. E, I na tej podstawie, uzbrojeni w takie dane, możecie dopiero zacząć szukać sali weselnej, ponieważ jeśli wiecie, że rodzina przyjeżdża, na przykład cała Wasza rodzina jest z odległego miejsca i na przykład oni mają pięćset kilometrów i Wy wiecie, że Wy musicie położyć sto osób, no to to jest oczywiste, że musicie szukać lokalu, który albo dysponuje tak wielką bazą noclegową, albo w jego pobliżu znajdują się hotele, które mogą Wam zapewnić e, takie udogodnienie dla gości.
Mhm.
My bardzo często jakby... Mm,
Tu chciałabym wtrącić, że jest taka lista na Ślubnej Szkole, jest przygotowana lista, w której macie w tabeli właśnie możliwość zaznaczenia, czy dana osoba będzie wymagała noclegu, czy może transferu. I to u góry się wszystko pięknie sumuje, czyli na przykład piszecie po prostu listę gości z zaznaczeniem, kto potrzebuje transportu i ona później się sumuje u góry, więc macie w tabeli wypisane, ile osób dokładnie jest do transportu, ile jest do noclegu. Ale czasami bywa tak, że na przykład dany obiekt weselny nie ma takiej ilości noclegów, ale jest z tego wyjście.
zawsze jest wyjście, zawsze jest wyjście, bo jakby jeśli mm, bardzo często pary młode marzą o konkretnym w ogóle obiekcie i często jest tak, że na przykład on nie w, nie w pełni spełnia jakby takie techniczne właśnie wymagania, że na przykład nie ma pięćdziesięciu osób do położenia.
Mhm.
Więc jakby albo można to rozwiązać um, transportem po prostu części tych gości do, y, do ich domów lub do e, innego miejsca, bo my też bardzo często kładziemy gości na przykład w dwóch, w dwóch albo trzech pobliskich hotelach, bo czasami sytuacja tego wymaga.
Większego miasta, no.
Rzadko który obiekt naprawdę dysponuje powiedzmy stu pięćdziesięcioma miejscami noclegowymi. To są wtedy ogromne obiekty typu Novotel, typu Ibis, to są takie bardziej kompleksy hotelowe z salą konferencyjną, na której organizujemy wesele, niż typowe obiekty mm, weselne.
Weselne, ale są też takie, no na przykład Mierzęcin jest też obiektem, który ma bardzo dużą ilość noclegów.
Chyba ze sto czterdzieści tam jest w sumie, nie? Noclegów.
No, więc, więc też bywają być może właśnie wtedy takie większe hotele, które nie, nie specjalizują się stricte w weselach, aczkolwiek takie duże imprezy organizują. Ale my tutaj w Szczecinie, słuchajcie, mamy obiekt weselny, może obiekt to za dużo powiedziane, bo to namiot, na polu golfowym w Binowie, który jest bardzo popularny, bardzo lubiany przez pary młode i tam ani jednego pokoju nie ma, w ogóle nie ma ani jednego pokoju i też nie ma możliwości położenia ani jednej osoby. I stamtąd zawsze są organizowane transfery do większego hotelu, który jest nieopodal, albo do większego miasta, czyli u nas Szczecin, czyli do, do, do domów i pod adresy tych gości rozwozimy.
Tak,
Zawsze jest wyjście, trzeba kombinować i też y, możemy podpowiedzieć od siebie, że warto rozmawiać po prostu z menadżerami obiektu. Czasami y, trafiamy do miejsc, y, do których na przykład jedziemy pierwszy raz, bo są na przykład y, bardzo daleko od nas. Tak było w, w, w Gdańsku, pod Gdańskiem, gdzie organizowałyśmy wesele w takiej stodole i tam po prostu rozmawiając z menadżerką, zapytałyśmy, które hotele ona poleca, czy są w pobliżu jakieś fajne miejsca, w których można położyć w takiej ilości gości, bo zawsze jest dobrze brać jakieś polecenia czy firmy, które ktoś już poleca, bo jest to dla nas wyznacznik, że albo w ogóle taki kierunek, w którym możemy być prawie pewne, że ten standard będzie utrzymany.
że będzie w porządku. Druga ważna kwestia, ile to kosztuje i kto za to płaci. Standardowo nocleg to jest między sześćdziesiąt a sto pięćdziesiąt złotych za osobę. Oczywiście to wszystko zależy od klasy obiektu, od tego, ile ma gwiazdek, czy jest to typowy obiekt weselny, czy jest to właśnie jakiś hotel kilkugwiazdkowy, czy w cenie jest śniadanie, czy tego śniadania nie ma. sześćdziesiąt złotych za osobę to jest w ogóle bardzo korzystna cena, bardzo korzystna oferta, tak.
Mhm. Rzadko zdarzająca się, nie?
Bardziej jakby zbliżamy się do stu złotych za osobę, więc te koszty nie są małe i stąd jakby nasza druga kwestia, kto za to płaci. I tutaj jest trochę kontrowersji, <laughs> ponieważ macie kilka rozwiązań. Generalnie nasza polska y, tradycja, nasza polska gościnność y, zakłada, że jakby para młoda opłaca noclegi i para młoda kładzie tych gości weselnych, ale przy powiedzmy stu gościach i kwocie stu złotych za osobę mamy dziesięć tysięcy złotych za same noclegi. Jest to bardzo często lwia część waszego budżetu, więc coraz częściej my w ogóle pracując z parami z zagranicy, dla nich to jest oczywiste, że gość samodzielnie pokrywa sobie koszt noclegu, więc dla nas już to jest jakby naturalne, że goście weselni płacą sami. I widzę, że coraz więcej par właśnie ze względu na budżet przerzuca ten koszt na swoich gości weselnych.
Na, na swoich gości, no.
E, czyli możecie albo wy opłacić całość, możecie całościowo przenieść jakby ten koszt na gości, lub trzecia opcja, e, jakby, która jest chyba, no, no jest kompromisem po prostu, czyli opłacacie jakby nocleg gościom, którzy właśnie przyjeżdżają na przykład z daleka, tak?
Mhm.
Jeśli mamy rodzinę z Olsztyna i wiadomo, że oni nie przyjadą w dniu wesela na przykład, bo będą bardzo zmęczeni, no i też u nich nie ma możliwości, żeby wrócili po weselu do domu, więc jakby te koszty noclegów pokrywacie. Natomiast reszta, powiedzmy, jeśli sala jest pod Szczecinem, mamy dwadzieścia kilometrów od miasta, to możecie albo im zaproponować transport. W tej chwili te transporty jakby zbiorcze można w całkiem rozsądnej cenie znaleźć i, i też zaproponować gościom, nie zostawiać gości jakby tak samym sobie i też im zaproponować jakieś rozwiązanie, że albo mogą samodzielnie wykupić sobie ten nocleg w takiej i takiej cenie, najlepiej jeszcze wynegocjowanej dla nich specjalnie, albo w nocy dwa razy, powiedzmy o drugiej i czwartej, odjedzie autobus, bus, samochód, który ich po prostu odwiezie do miasta.
Tak jest. Myśmy o tych transportach już mówiły na webinarze, który jest dostępny na Ślubnej Szkole. Bo oczywiście ona jest w tej chwili darmowa, więc gorąco Was zachęcamy do tego, żeby się tam logować i, i z nami być. Webinar będzie ten dostępny jeszcze przez dwa miesiące, ten miesiąc i następny, bo zawsze będą dostępne na Ślubnej Szkole na platformie dwa poprzednie webinary. Więc poprzedni webinar właśnie mówił o transportach i noclegach, więc jeżeli chcecie jeszcze cofnąć się do transportów weselnych, no to wskakujcie na w w w kropka ślubna szkoła kropka p l i tam sobie zerknijcie na, na nasz webinar.
Tak, i trzecią kwestią, którą chciałyśmy poruszyć, to są w ogóle pytania do menadżera sali odnośnie noclegów, jakby co, co musicie wiedzieć e, odnośnie noclegów, co jest bardzo istotne. Pierwsza rzecz to jest doba hotelowa, bo tutaj też bardzo często mamy e, e, przepieranie się właśnie <laughs> e, z dobą hotelową, ponieważ zazwyczaj ona się zaczyna bardzo późno, to są godziny piętnasta, czasami szesnasta, czternasta.
Mhm. No, czyli w momencie, kiedy się tak naprawdę ślub zaczyna, nie?
Tak, czyli goście jadący z daleka często nie mają szansy w ogóle się przygotować, odświeżyć po podróży, więc zwróćcie na to uwagę.
Się przygotować.
Oczywiście z tego też jest rozwiązanie. Można wykupić powiedzmy dwa, trzy pokoje na dobę wcześniej i wtedy się w ogóle tym nie stresować. Można też poprosić na sali weselnej, żeby dwa pokoje sprzątnąć w pierwszej kolejności na przykład, żeby one były dostępne powiedzmy od godziny trzynastej. Jakby zawsze trzeba rozmawiać ym, i na pewno znajdzie się z tego jakieś wyjście. Tak samo godzina wymeldowania, zazwyczaj są to godziny przedpołudniowe, czyli jedenasta, dwunasta. O tyle, o ile mamy śniadanie następnego dnia, to nie jest żaden problem. Jeśli mamy poprawiny, no to też można ponegocjować jakby z obiektem, czy jakby czy rzeczy gości mogą zostać jeszcze w pokoju. Na pewno to zależy od tego, co się dzieje następnego dnia, czy oni mają imprezę, czy coś tam się dzieje. Zazwyczaj tutaj też idą na rękę i, i zazwyczaj nie ma z tym problemu. Warto się zapytać, jak wygląda w ogóle Wasz pokój, czy jest jakiś dla Was dostępny, inny, przystosowany.
To też jest bardzo ważne. Czy w pobliżu są inne noclegi? To już w sumie o tym mówiłyśmy, bo naprawdę rzadko jest tak, że kładziemy całość gości jakby na obiekcie, nie?
W jednym miejscu. I jeszcze jest tutaj, yy, myślę, że warto by było poruszyć ten temat, bo jeżeli jest obiekt, który na przykład dysponuje kilkoma salami weselnymi, a bywają takie, byłyśmy już kilka razy w takich obiektach, które jednocześnie obsługują dwa, nawet trzy zlecenia, bo byłyśmy w obiekcie, które obsługiwały dwa wesela i jedne poprawiny, więc to są też molochy. I stąd też nasuwa się pytanie, czyi goście będą spali w, w, w tym obiekcie, bo nie, nie wszystkie obiekty, w ogóle żaden nie ma w sumie takiej bazy noclegowej, która pomieściłaby dwa duże wesela. I tutaj zasada jest prosta, kto pierwszy, ten lepszy. Więc warto od razu, jeżeli je, wiecie, że w, obok, gdzieś w sali obok będzie się odbywało drugie wesele, to od razu zapytajcie, czy jest możliwość już zabukowania dla Waszych gości miejsc noclegowych, bo może być tak, że po prostu te się spóźnicie, za późno zapytacie i, i te noclegi zostaną sprzedane drugiej parze młodej.
Tak, jeszcze taka ważna kwestia to jest kwestia meldowania się. Na przykład jeśli macie wykupione pokoje wcześniej, powiedzmy dwa dni wcześniej, a ktoś przyjeżdża w nocy, warto się zapytać, czy na przykład recepcja jest całodobowa.
Mhm.
Żeby nie było sytuacji, że gość przyjedzie w nocy z lotniska czy, czy pociągiem i nie będzie mógł się dostać do pokoju.
No my w przyszłym roku mamy zlecenie, w którym będziemy transportowały dwa autobusy gości właśnie z lotnisk w Berlinie tutaj do Szczecina, do obiektu weselnego i oni będą właśnie bardzo późno w nocy, więc będziemy dogadane z hotelem tak, że już jesteśmy dogadane z hotelem tak, że oni po prostu obsłużą ponadczasowo w sumie tych wszystkich gości, którzy przyjadą w nocy.
Już jesteśmy. <laughs>
Więc zachęcamy właśnie Was do tego, żeby myśleć troszeczkę do przodu, zastanawiać się,
Jakie problemy mogą na przykład um, wejść w skórę gościa, bo jakby ile on, um, jak, jeśli on będzie jakby zaopiekowany i poczuje właśnie, że kurczę, ktoś pomyślał za niego, że on przyjedzie późno, to naprawdę to zostanie docenione.
nastąpić.
My też chciałyśmy powiedzieć o kilku takich udogodnieniach, które są bardzo miłe, które na przykład mogą czekać na gościa w pokoju. To zawsze jest butelka wody. W ogóle już o tym mówiłyśmy, ale list powitalny no, zawsze się spotyka z bardzo miłym przyjęciem. Może to być zwykły po prostu wydruk na e, zwykłej drukarce z Waszym logo, w którym po prostu mu napiszecie, że cześć, witaj, cieszymy się, że już jesteś, e, widzimy się jutro na, e, na ślubie.
O której śniadanie, o której są poprawiny, gdzie jest ślub, konkretne adresy, adres może drugiego hotelu, bo czasami bywa tak, że goście są rozdzieleni, w sensie rodzinami, a ma, będą mieli na przykład taki bufor czasowy, żeby wypić razem kawę.
Tak.
E, Więc takie informacje zawsze zbieramy zbiorczo w takim liście powitalnym, który czeka na Waszych gości. Ten list powitalny może być wydawany razem z kluczem na recepcji, jeśli tak, jeśli hotel się na to zgodzi.
Co jest lepszym rozwiązaniem.
Natomiast nie zawsze hotele niestety na to udogodnienie przystają i te listy powitalne wtedy czekają w pokojach. Ktoś te listy musi roznieść, więc też musicie przedyskutować tą kwestię z menadżerem obiektu, bo zdarzyło się nam tak, że my same, Karolina roznosiła te listy powitalne.
Nie polecam.
Tak, po całym obiekcie wspomnianym już sto czterdzieści osób tam, znaczy akurat wtedy nocowało to niecałe sto.
<laughs>
Natomiast te wszystkie listy powitalne <laughs> musiały trafić do pokoju w trzech różnych językach, więc zachęcamy przede wszystkim do tego, żeby na liście powitalnym znajdowały się od razu dwie, dwie wersje językowe lub trzy, jeśli takie są potrzebne, żeby tego nie, nie trzeba było mieszać, nie? I dwa, żeby wydawane były do kluczyka na recepcji. I wtedy macie sprawę załatwioną i, i wszystko, wszystkie informacje tam przekazane. Nie wiem, czy powiedziałam, ale fajnie też zawrzeć informację o końcu doby hotelowej, żeby goście wiedzieli, do której dokładnie muszą ten, ten pokój zdać.
Tak, jeśli właśnie chodzi o inne udogodnienia, tak jak wcześniej wspomniałyśmy, jakaś butelka wody, jeśli wiecie, że ktoś przyjedzie w nocy, to może jakaś drobna przekąska, bo w nocy na przykład nie będzie możliwości, żeby, nie wiem, napi- napić się herbaty albo, albo coś takiego, więc właśnie no, myślcie o swoich gościach, żeby oni się czuli właśnie z Wami bezpiecznie, żeby czuli się gośćmi, to zawsze jest docenione, zawsze bardzo fajnie odebrane i to są rzeczy, które goście w ogóle bardzo dobrze pamiętają.
Coś zamówić, kuchnia otwarta, nie? Tak. Tak jak, słuchajcie, nie mogą być głodni, e, no, że wódka tam ciepła i, i to, to tam już nie zdarza się, ale też już nie, nie no, to nie jest aż, aż taka istotna kwestia w dobie, w której większość z gości pije wino albo w ogóle są drink, bar, drink bary, ale ten komfort gości jest przez nich bardzo dobrze zapamiętany.
Się już nie zdarza chyba.
Jeśli mają czym trafić do domu, jeśli to jest sprawnie zorganizowane, to oni zawsze później miło się na ten temat wypowiadają. Także mm, przywiążcie do tego większą uwagę i, i cóż,
Za, ty, za, ty, za tydzień. Za tydzień.
za tydzień, za tydzień właśnie nie, za tydzień się nie widzimy, nie ma, nie, najprawdopodobniej live'a nie będzie, ale postaramy się dwa tematy wtedy ścieśnić za, za dwa tygodnie.
Nie. Nie ma nas.
Natomiast już uruchomiłyśmy zapisy na webinar, który odbędzie się piątego października i to będzie webinar mówiący o stylizacji pary młodej, czyli będziemy mówić o tym, jak, jak się, jak się ubrać na ślub, no chyba wiadomo, ale <laughs> jak dobrać suknię ślubną, welon, jakie mamy rodzaje ozdób na włosy, jak ubrać na, naszych, jak się powinni ubrać nasi narzeczeni, także Myślę, że warto z nami być. Te zapisy już są uruchomione, już można się zapisywać, można być z nami i rezerwować swoje miejsce, bo oczywiście ilość miejsc jest ograniczona. Mam nadzieję, że też będzie Was trochę w przyszłym webinarze więcej.
Tak, będziemy też rozmawiać o druhnach, o mamach, jak, bo my, my bardzo często też dostajemy od mam telefony, od teściowych, e, gdzie szukać sukni, jak ona się powinna ubrać, w co ubiera się druga mama, <laughs> też tak było. E, więc to są też rzeczy właśnie, o których chciałbyśmy Wam powiedzieć.
No. No dobrze, tymczasem my życzymy Wam miłej reszty tygodnia. Dziękujemy Wam serdecznie, że dzisiaj byliście z nami. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa!